Dzień dobry Polsko. Dzień dobry Świnoujście. Znowu jesteśmy w okolicach fortu. Tym razem troszeczkę z innej strony. Idziemy zobaczyć, jak wygląda jedna z budów. No właśnie. Jedna z budów. Chodź tu, kundelku, chodź. Idziemy zobaczyć, jak wygląda budowa drogi. Powiedzą, a ten co, kurwa, zwariował? Drogi będzie oglądał? No właśnie, gdyby to była zwykła droga, no to byłoby jeszcze fajnie. A idziemy zobaczyć, jak wygląda budowa drogi w parku. No dlaczego budowa drogi w parku? Co go interesuje budowa drogi w parku? Budowa drogi w parku może dlatego, że dzisiejsza władza głośno krzyczała, że nie pozwoli wyciąć żadnego krzaczka, że nie pozwoli wyciąć żadnego drzewka w tym mieście i że Świnoujście to betonoza i nie wolno robić nic przeciwko przyrodzie. Więc ja się pytam, gdzie są dzisiaj zielone wyspy? Kto pozwolił na wycięcie tych wszystkich drzew tutaj? Kto pozwolił na poprowadzenie drogi przez park? Powiecie, no przecież to poprzednia władza zrobiła. To poprzednia władza się na to zgodziła. No prawda. To poprzednia władza zaplanowała drogę w tym miejscu i bardzo dobrze, bo to była jedyna możliwość. Pamiętajcie, tak długo, dopóki nie wbije się pierwszej łopaty, wszystko można jeszcze odwołać. Wszystko można jeszcze odwrócić. Wszystkie plany, można je zmienić. Położono pierwsze rury. Jak wycięto pierwsze drzewa wcześniej, no to już się niczego nie dało naprawić. Ale to zrobiła nowa władza. Ta władza, która krzyczała, że drzew nie pozwolimy wyciąć, krzaków nie pozwolimy zniszczyć. A gdzie jest pan Krzysztof, który tak głośno krzyczał, że zieleń jest najważniejsza, że każdy krzaczek w tym mieście jest najważniejszy. Chodź, chodź, chodź do góry. Kundalek. Chodź, chodź, potem się pobawimy, chodź, <laughs> czorcie. Nie będziesz nosił tego kija chyba, co? Ze sobą. A widzicie, ja z moim kumplem znowu na spacerku. No i powiem wam tak, miałem tego tematu w ogóle nie ruszać, pomyślałem, a co to za temat? Ale ludzie mówią, Daniel, człowieku, to nie jest tak, że tylko tutaj wyciąłem to te drzewa. Drzewa wycina się po prostu wszędzie. Chodź. To, co robili pisowcy, ci podli pisowcy, to było okrucieństwo. Ale teraz myślisz, że co robi Platforma?
Jedźcie zobaczyć, co się dzieje koło Strzelnicy. Jedźcie zobaczyć, co się dzieje w nadleśnictwach wokół Świnoujścia. Wszędzie rzeź. Normalna rzeź. I drzewa wywozi się z lasu normalnie tirami. I jakoś nikomu to nie przeszkadza. Gdzie są zieloni? Gdzie są ci wszyscy pseudodziennikarze krzyczący, że nie wolno wyciąć żadnego drzewka? Gdzie oni są wszyscy dzisiaj? No takie pytanie trzeba zadać głośno. Gdzie oni dzisiaj wszyscy są? Czy pani Agatowska, która tak głośno krzyczała, że drzewa są najważniejsze, roślinki są najważniejsze, tego typu postulaty, używała tego typu postulatów w dyskusji publicznej, zarzucając innym swoim przeciwnikom politycznym, że wycinają drzewa, dzisiaj godzi się na taką inwestycję? Powtórzę, tak, zaplanował to Żmurkiewicz, zaplanowała to pani Michalska, tak, to prawda. Ale to pani ją zaczęła. W sumie to jedna z nielicznych rzeczy, którą pani tak naprawdę robi teraz. Bo gdyby nie plany Michalskiej, gdyby nie plany Żmurkiewicza, to pani by tak naprawdę dzisiaj nie prowadziła żadnej inwestycji. No i w sumie dzisiaj to chyba pani Michalska i pan Żmurkiewicz to chyba nawet troszkę żałują, że załatwili finansowanie tych inwestycji, zaplanowali. Wszystko zostało przygotowane po to, żeby tylko przyjechać, wbić łopaty i za parę lat przeciąć wstęgę. Ponieważ pani przyjedzie tutaj, będzie się pani chwaliła, jaka piękna inwestycja. Tak pani zrobi. Najprawdopodobniej tak właśnie pani zrobi. A dlaczego? Bo politycy to hipokryci. Kiedy mają potrzebę walki z wycinką lasów, to będą o tym głośno mówić. Ale tylko wtedy, kiedy nie mają na to wpływu. Bo gdy politycy mają interes polityczny w tym, aby mówić, że trzeba przekazać środki finansowe na ten cel lub na tamten, to będą głośno krzyczeć. Ale tylko wtedy, kiedy nie mają na to wpływu. Bo kiedy zaczynają mieć na coś wpływ, to wtedy wyłącza im się to ich krzyczenie i zaczynają realizować plany, które zostały na przykład wcześniej przygotowane lub które są po prostu niezbędne. Bo ta droga tutaj jest niezbędna. Każdy, kto latem był w Świnoujściu i próbował z przeprawy promowej tutaj w centrum od Bilików przejechać bezpośrednio na promenadę, wie, jaki to koszmar. Jak trafi się jakaś dorożka, jak trafi się jakiś rowerzysta, który jedzie środkiem drogi, bo ma do tego prawo, on jest ekologiczny i będzie jechał środkiem drogi, to wówczas my będziemy jechali tutaj w korku i będzie trwało to kilka lub kilkanaście minut, a nasze samochody będą <laughs> wydalały z siebie spaliny. To tak nawiasem mówiąc, jeżeli chodzi o ekologiczne sprawy. Tak więc tak, droga powstaje i bardzo, bardzo dobrze. A wszystkim hipokrytom, którzy głośno krzyczeli, że ona jest niepotrzebna, że to jakaś pomyłka. Przypomnijmy, że krzyczeli tak przed wyborami. Przypomnijmy sobie ich nazwiska, przypomnijmy sobie ich publikacje i zobaczymy, gdzie oni są dzisiaj i co w tej kwestii robią. <laughs> Jak bardzo wszystkich okłamali, jak bardzo wszystkich oszukali. No dobra, trzymajcie się. To by było na tyle. Takie krótkie przemyślenia. My z Kundelkiem kończymy ten spacerek. Kundel powie tak o człowieku, gdzie ty mnie tu prowadzasz po takich rzeczach, na smyczy jeszcze. No musimy na smyczy, bo teraz jeszcze będzie mała anegdotka. Tutaj w tym parku chodzi bardzo dużo saren. No bardzo jak bardzo, nie? Ale można spotkać sarny, no i można spotkać dziki. Także jeżeli przychodzicie tutaj ze swoimi pupilami, to pamiętajcie o tym, że mogą one po prostu zostać narażone na to, że zaatakuje je dzik, albo jak są płochliwe, to polecam gdzieś daleko w las, jak przegoni je sarna. Jak przegoni go sarna, to zależy, z jakim tam zwierzakiem przyjdziecie. Go, jego. Także pamiętajcie. W życiu słowa mają znaczenie. W życiu słowa mają znaczenie. Także nie słuchajcie polityków, bo większość z nich to hipokryci i kłamcy. Okłamią was w żywe oczy po to tylko, aby osiągnąć swój cel polityczny. I tylko po to. Po to, żeby dorwać się do żłoba. Po to, żeby mieć wpływ na to, na co będą wydawane wasze pieniądze. A potem jeszcze powiedzieć, że zrobili to dla waszego dobra. Mimo że <laughs> nic, co robią, nie robią dla naszego dobra, a robią dla własnego dobra. No tak już właśnie jest. Dobra, to na tym już kończę. Życzę miłego dnia, spokojnego dnia. My z Kundelkiem jeszcze sobie troszkę pospacerujemy. Popatrzymy, jak to tu wszystko wygląda. Trzymajcie się. Do zobaczenia, być może jutro. Na razie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.